Hej. Kolejnym tematem, jaki chciałbym poruszyć, jest to czas i przestrzeń. Co to jest? Jak to się je? Jak to wygląda? Czas jest to, jest to rama, iluzoryczna zresztą, która yy, zamyka ludzi żyjących na tej planecie yy, w pewnym schemacie. Yy, W schemacie myślenia, że to, co było, yy, może się powtórzyć. Zwykliście mówić, że nie wchodzi się dwa razy do tej samej rzeki. Powiedziałbym, że nie jest to zbyt trafne określenie, bo rzeka cały czas płynie, więc nie można do niej wejść, bo nigdy nie jest taka sama. Wiesz, tu przepływa, wiesz, worek foliowy, tam reklamówka z Tesco, tam gdzieś jakaś zdechła ryba i tak dalej, wiesz, wszystko się zmienia, nie? I yy, właśnie na tym przykładzie rzeki można pokazać wasz czas. Stoicie, patrzycie na nią i wydaje wam się, że, że nic się nie zmienia. I że, że decyzje czy, czy wasze postanowienia yy, wciąż są takie same. I wasze zdanie czy wasza racja cały czas pozostaje <clears throat> sorki, cały czas pozostaje na jednym ekranie, czyli na waszym. Lecz yy, wasz ekran cały czas się zmienia. Każdy z was yy, tutaj yy, wyświetla swój własny film. I najśmieszniejsze jest to, że, że tak naprawdę yy, nie obowiązuje was ten czas, choć tu jest. Yy, mierzycie go w sekundach, w minutach yy, i tak dalej, i tak dalej. Jest to mikroklimat, bo yy, który tutaj stworzyliście, bo w tym szerszym klimacie, w tej głębi, która was otacza, Jesteście małym punktem w zasadzie. Więc wasz czas jest y, ułamkiem sekundy w porównaniu z naszym czasem. Więc, yy, a nasz czas jest znowu małą częścią waszego czasu w innym układzie, więc obowiązują, yy, obowiązują tutaj inne reguły, reguły gry. Zabawa zaczyna się dopiero wtedy, kiedy uświadamiacie sobie, że, że coś takiego jak czas w zasadzie nie istnieje, że yy, jedyną formą jest czasu, <clears throat> czasu jest bycie tu i teraz, bo yy, wyskakujecie cały czas z tego stanu. Yy, jesteście albo przed, albo za. Ale mało kto z was wie, że bardzo mała część z was naprawdę w tym stanie jest. A jest to, jest to podstawowy stan, właśnie tu i teraz. I kiedy zakumacie, że, że tylko w tym stanie egzystujecie i naprawdę możecie nieźle podziałać, wtedy zacznie się dla was magia. Żeby zacząć się bawić w ogóle białą magią, musicie odrzucić czas. A co, a co za tym idzie? Wasza racja. Więc yy, jest, jesteście związani jesteście związani <clears throat> sztywnymi ramami, w które nie weszliście sami. Zostaliście w nie wsadzeni razem z waszymi telewizorami, wiesz, który każdy z was tutaj wyświetla. Każdy z was wyś, wyś, wyświetla swój, swój własny film na ekranie, nie? Jest tu reżyserem, aktorem i publicznością zarazem. Więc yy, jesteście bogami po prostu i już. Tylko że przez to, że zamknęliście się w czasie i yy, pewne rzeczy zostały przed wami zatajone, zakazane i zapomnieliście, kim, kim byliście przed wiekami, ograniczył was czas. Kiedyś coś takiego jak czas yy, wręcz było zabronione. Nie można było go mierzyć, bo po co go mierzyć? Wiesz, po co wchodzić w historię, po co się o niej uczyć? To, co było, po prostu. Widzisz, yy, uczycie się na błędach. To jest okej, tak się trzeba uczyć, nie? Ale uczycie się na błędach waszych przodków. Wiesz, te błędy nie są wasze.
One były kiedyś, wiesz, przy, przy, przypominacie sobie non-stop wojny, wiesz, lekcje historii, nie? Eee, uczycie, wasz, u, uczycie wasze dzieci o wojnach, wpajacie im w głowę, że jest to normalne, a tak nie jest, wiesz. Yy, zamiast skupić się na yy, właśnie na teraźniejszości, uczyć ich yy, kreacji i yy, wizualizacji, yy, przykuliście ich na lekcjach historii i geografii zarazem, bo wasza historia pokazuje, jak, jak bardzo jesteście niedoskonali, a wy czcicie ją, tych wszystkich zbrodniarzy, którzy tutaj zabijali, wiesz. Złapaliście się względów narodowych, mówicie, że to wasz ród, miejsce skąd, skąd pochodzicie. To nie jest tak. Wasz ród jest wszędzie, wiesz, ta ziemia to, to tylko punkt, to jest wasza kolebka na, na ten czas. Każdy tu jest tylko przejazdem tak naprawdę, wiesz. Dlatego nie, nie powinien ograniczać was w ogóle czas. Człowiek, który egzystuje w tu i teraz, przeżywa to życie naprawdę, wiesz. On, on to łapie, nie? On, on to czuje, wiesz. Ma gęsią skórkę, wiesz, kiedy, wiesz, kiedy słucha muzyki, wiesz, wchodzicie w te stany, ale są to stany, wiesz, tymczasowe, nie? I dlatego nie chcę, nie chcę tutaj, wiesz, wchodzić wam w waszą głowę, czy mm, zakłócać tego, tego waszego filmu, który właśnie sobie wyświetlacie i oglądacie, ale chcia, chciałem wam dać jedną radę, że gdybyście zapomnieli o historii i o przyszłości zarazem i skupili się na sobie, czyli na tu i teraz, dostalibyście znacznie więcej niż macie. Macie to, co chcecie mieć. Macie to, co wybieracie. Macie swoją rację przede wszystkim. I ta racja, no niestety gubi was, bo widzisz, dlatego, że złapaliście się tych ram właśnie czasowych, wtedy powstała racja, nie? Każdy myśli, że ją ma, no. Wiesz, każdy ją ma, nie? Tylko że wiesz, kiedyś było tak, że ra- racja była wspólna, nie? A teraz yy, Każdy ma swoją i to was dzieli. To jest tutaj najważniejszy, kluczowy wręcz aspekt, który, który pominęliście. Nie istniejecie na zasadzie roju, wiesz. Jeśli, jeśli jesteś w tu i teraz, tworzysz network, wiesz, z innymi ludźmi, nie? Którzy też tu i teraz są. Więc kiedy, kiedy dojdziecie do tego stanu, uzyskacie coś w stylu systemu roju, nie? Nie będzie was ograniczał ani przestrzeń, ani czas. Będziecie się komunikować za pomocą energii. Nie będzie wojen, bo nie będziecie mieli o, o co się bić. Będziecie tak zafascynowani tym, co można robić w energetycznych wymiarach, że będziecie się tym bawić jak małe dzieci. Tylko że wielu z was wchodzi w te stany, jest w nich, ale gubi ich ich racja, a raczej przywiązanie do niej, że wiesz, że to oni mają rację, a nie ty. Dlatego y, ośmielamy się tutaj mówić, że y, racja was dzieli, bo nie jest waszą wspólną rzeczą, tylko rzeczą obopólną, czyli osobną. Yy, zamy- zamykacie się we własnych kokonach, zamiast yy, dać sobie szansę, wiesz, ot- otworzyć się i mieć wspólną rację. No wiesz, dojść do niej. To nie, że ktoś się wam narzuci, czy, czy wam ją da, wiesz. Wszystkie racje dostaliście od kogoś, wiesz. Kościół wam ją dał, to państwo, to historia, to system, który was tutaj ukierował, ale nie, nie macie swojej własnej racji. I o, i o to tutaj w tym chodzi. Jakbyście mieli swoją własną rację, to yy, byłaby ona wspólna, bo racja jest wspólna, tylko że po nią nie sięgacie. Sięgacie tylko po to, co zostało wam dane i zapisane w, na waszym twardym dysku tak zwanym. Yy, Wasza świadomość jest jeszcze nieodkryta, ponieważ yy, zasłania ją ten ostatni czynnik, który jest, no, no jest to kamień, nie? Jest to kamień milowy, który yy, trzeba zwalić i uś- uświadomić sobie, kiedy uświadomicie sobie, że coś takiego jak racja w ogóle nie, nie ma racji bytu, wtedy uświadomicie sobie, że nie ma czasu tak naprawdę, bo po waszemu mówiąc, tu Z sekundy na sekundę, jeśli, jeśli puścicie tą waszą rację, to uświadomicie sobie, że tak naprawdę z sekundy na sekundę wszystko się zmienia. Wiesz, wasz... Nic, nic tu nie jest stałe, wiesz, tu to jest, wiesz, morze energii i nie, nie jesteście przyzwyczajeni do tego przede wszystkim, że, że, że może coś tak szybko zaistnieć albo tak szybko się zmieniać, wiesz. Stan, stan właśnie miłości, który omówiliśmy tu wcześniej, nie? Jest jak wieloryb, nie? Wiesz, on podpłynie do ciebie, ale on nie mierzy czasu, nie? Będzie chwilę przy tobie, jeśli, jeśli mu poświęcisz chwilę czasu tak zwanego, waszego. Lecz jemu chodzi o co innego, jemu chodzi o energię. Jeśli będziesz go zasilał, ten stan miłości, będziesz mu dawał tą energię, czyli pożywienie tego wieloryba, on przy tobie zostanie na zawsze. Jeśli przestaniesz go karmić, wiesz, pójdzie do kogo, wiesz, do kogoś innego, nie? Jemu nie zależy na czasie, jemu zależy na karmie. Dlatego y, ośmielamy się mówić, że gdy odrzu- odrzucicie wasze bariery czasowe i będziecie tu i teraz, y, dojdziecie do stanu, gdzie nawzajem będziecie wymieniać swoją energię, nawzajem będziecie się karmić. Jest to wymiana, no, może można tu powiedzieć, na poziomie D N A, nie? Jest to, jest to czynnik, wiesz, bardzo istotny, bo mm, gubicie te elementy przez to, że przez nerwy przede wszystkim, przez wasz czas, bo nie macie na nic czasu. Jesteście w nim związani, jesteście w nim utkwieni, tkwicie w nim po uszy, wiesz, on was goni, nie? Macie święta, macie to, macie tamto, wiesz, musicie tu być, tam, wydać pieniądze, tu kupić, tu, bo czas was goni, wiesz, to jest, wiesz, a tak naprawdę ten czas zabiera wam wasz własny czas, którego tak naprawdę nie macie. I o, o tym jest y, cały ten wideoblog, cała ta fraszka, żebyście się zastanowili, że tak naprawdę czas, wiesz, to nie igraszka. Z tym, z tym się nie igra. To się albo ma, albo się tego nie ma. A jak się to ma, to poczucie czasu <clears throat> jest to kamień.
który trzeba zwalić. I kiedy zwalicie ten kamień, w końcu, mówiąc waszym językiem, dostaniecie czas, czyli dostaniecie tak naprawdę to, co zgubiliście. Tak zwany czas dla siebie. Tylko że wtedy nie będziecie już, już, już go tak nazywać, bo wręcz będzie was to brzydzić, że kiedyś było tak, a nie inaczej. I zdaję sobie z tego, jestem świadomy, wiesz, tego, że, że, że to, co teraz powiedziałem, wiesz, nie będzie odebrane, nie będzie z, z, zrozumiane, będzie mało views i tak dalej, i tak dalej, ale mówię to, bo jestem przekaźnikiem, jestem kanałem, który od, odbiera w tej chwili informacje, tak zwany channeling, jak zwykliście to nazywać, i mówi to do was, żebyście yy, oglądnęli to nawet parę razy i wyłapali, o co mniej więcej w tym chodzi, nie? Hmm. Jeśli kto, ktoś z was dojdzie tutaj, dojdzie do klucza w tym, w tym co nagrałem, yy, zrozumie, że nie mam racji, bo tak naprawdę racja nie istnieje, wiesz. I, i na tym zakończę to video. Hej.